Co, Mati, robisz?
Czekam.
Kotlet?
Tak.
Jaki?
A, a zupy.
<laughs> Do ziemniaków.
Jak ja sam.
Krzychu, a ty jak?
Dobrze.
Jak? Dobre kotlety?
Będziesz jadł?
Tak nie będzie już.
Dlaczego nie będziesz jadł?
Ej.
Poczekaj, muszę wyjąć widelec.
Co, Krzysiu, powiesz? No to wszystko. <laughs> Gili, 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 gili. To dla mnie kotlet, Mati, będzie, tak? Dla taty?
Taki gruby.
Nie, co?
Dla kogo to kotlet będzie?
A taki.
Pewnie dla taty. A co to jest tutaj?
Jajko.
Krzychu? A ty jesz kotlet? A Krzysiu je kotleta, czy nie?
Nie, jajko nie ma zębów.
Nie ma zębów? A ty masz? Pokaż. A mama ma zęby?
A dziury są w zębach? Pokaż, myjesz sobie zęby?
Nie wiem.
Co? Dydy.
Już ubiłeś tego kotleta?
Co?
Udało ci się?
Tak, już?
Pokaż, mama chce zobaczyć, czy dobrze ubite.
Mm.
Już?
Jeszcze trochę trzeba go poklepać.
Tego klepię jeszcze sam.
No to klep go.
Mm. To już? To już?
Tata niech ci powie.
Ja bym jeszcze go trochę postukał.
To już!
Krzychu, co powiesz nam?
To już? Muszę tak.
No to już.
Mogę tak stoi.
Dobra, koniec kotletów. Mati, dziękuję ci za kotleta. A ty będziesz jadł?
Nie, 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 nie będzie.
Ziemniaki kotleta?
No, nie będzie.
Jak to nie? Super są ziemniaki kotlet.
Dawaj go na zabaweczki.
Jeden.